Witam Państwa na pomeczowej konferencji pomiędzy drużynami Politechniki Gdańskiej oraz Unikatem Osiek. Proszę o zabranie głosu pana prezesa drużyny gości.
Dzień dobry. No ja tutaj z pozycji, że tak powiem, również kibica mogę ocenić całe to spotkanie. No co, mi się wydaje, że trema trochę nas zjadła na pewno. To nie da się ukryć, nasz pierwszy mecz. Długo się do tego przygotowywaliśmy, no jednak widać, że jeszcze dużo pracy przed nami po prostu jest. I musimy po prostu ciężko pracować na treningach. Liga jest bardzo długa i na pewno nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa, więc no, będziemy walczyć dalej.
Dziękuję. Proszę o wypowiedź trenera drużyny gospodarzy.
Witam Państwa. Na początku chciałem podziękować wszystkim swoim zawodnikom za serducho, jakie włożyli w ten mecz. Dziękuję rywalom za bardzo dobry pojedynek. Myślę, że jednej i drugiej drużynie zależało na zwycięstwie. Myślę, że w tym meczu wygraliśmy doświadczeniem i w odpowiednim momencie potrafiliśmy dobić naszego rywala. Aczkolwiek mogę mieć bardzo wiele pretensji do swoich zawodników, jeżeli chodzi o ten mecz. Myślę, że zabrakło przede wszystkim koncentracji od pierwszych minut i to spowodowało, że Unikat nawet w pewnym momencie osiągnął optyczną przewagę. No na szczęście żeśmy się podnieśli i potrafiliśmy się zmobilizować. I najważniejsze są 3 punkty. Rok temu z Unisławem zaczynaliśmy ligę, też było wiele obaw i przegraliśmy 11-1. Także teraz myślę, że z wyniku możemy być zadowoleni, ze stylu na pewno nie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę bardzo o wypowiedź zawodnika drużyny gości.
Witam, dzień dobry. No jesteśmy młodym, debiutującym zespołem w tej lidze. Więcej jak połowa zawodników tak naprawdę debiutuje w lidze ogólnopolskiej. Był to pierwszy mecz, pierwszy sprawdzian taki poważny. No niestety nie udało się go zdać nawet na czwórkę. Popełniamy za dużo błędów w obronie. Konsekwencją jest strata dużej ilości bramek z własnej winy. Także to trzeba poprawić, zdecydowanie obronę. <clears throat> No i chyba tyle, być konsekwentnym, bardziej skupionym do końca meczu, nie tylko do pierwszej połowy, ale grać do końca, tego nam zabrakło dzisiaj.
Dziękuję bardzo. Proszę o wypowiedź zawodnika drużyny gospodarzy.
Jak najbardziej cieszymy się ze zwycięstwa. Myślę, że kibice mogą być zadowoleni z widowiska, ponieważ było to bardzo atrakcyjne spotkanie. Cóż, uważam, że Unikat postawił wysoko poprzeczkę. Było sporo nerwówki. Myślę, że właśnie doświadczenie pozwoliło nam na podniesienie się i odrobienie strat. No i w końcowym wyniku zwycięstwo. Na pewno będziemy starali się dalej dążyć tą drogą. Zobaczymy, jak będzie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? W takim razie dziękuję Państwu bardzo i zapraszam na kolejne spotkania.
Dziękuję.